Dzień dobry, to jest czytanie i przekaz na 1 lutego 2025. Zobaczmy, co Wszechświat i Tarot chcą nam przekazać w ten dzień. Jaką wiadomość mają nam do przekazania. 4 buławy, 6 pentakli i 9 pentakli. Może zacznę od karty, którą mamy w środku tego czytania. To jest 6 pentakli. Karta 6 pentakli mówi o równym dawaniu i braniu. Mamy tutaj dwie osoby, które wyglądają identycznie i które są równie zadowolone, z uniesionymi ramionami, najprawdopodobniej w jakimś tańcu. I być może stało się coś fascynującego, coś, co spowodowało, że czują się szczęśliwe i chcą się tym szczęściem z nami podzielić lub z kimś. Wydaje mi się, że w tym dniu może dojść do jakiegoś spotkania. Mamy tutaj na początku kartę 4 buław i widzimy na niej 4 kobiety siedzące w kręgu i medytujące. Być może jest to jakieś spotkanie, gdzie czujemy, że myślimy podobnie, czujemy podobnie i jesteśmy akceptowani takimi, jakimi jesteśmy. Traktowani z szacunkiem i zrozumieniem.
I to spotkanie może spowodować, że poczujemy się usatysfakcjonowani nie tylko emocjonalnie, bo widać to w tej karcie czterech buław. Karta czterech buław to jest karta, to jest energia celebracji, to jest energia spotkań w miejscu, gdzie czujemy się bezpiecznie, gdzie jesteśmy zapraszani z otwartymi ramionami. I być może jest tak, że chcemy się tym szczęściem i dostatkiem podzielić z innymi. I widać to w karcie dziewięciu pentakli, która kończy to czytanie i widać na niej kobietę, która ma te ramiona otwarte i chce zaprosić do tego kręgu jeszcze innych. Że ma tyle, że jest w stanie się tym podzielić i chce się podzielić i może też jest usatysfakcjonowana z tego, co zrobiła, co właśnie się dokonało. Może jakiś projekt zakończył się sukcesem i jest bardzo szczęśliwa i w końcu czuje, że jest niezależna, finansowo nawet, że to, co robi, ma sens. Przepiękna, przepiękna energia. Co jeszcze mi się nasuwa na myśl, to jest to, że być może z tego spotkania wynikną dodatkowe inne pomysły, które mogą być inspiracją dla innych. Które przyniosą nam wiele satysfakcji.